Cześć, witam serdecznie. Pole po kukurydzy, jak widać, czy nie widać, chyba widać, zaorane. No, ocena orki tak fachowym okiem, no to tak gdzieś, ja wiem, pięć, może siedem, o dajmy siedem, ale w skali takiej stustopniowej, nie, czyli nędza. Proszę Państwa, to jest moja jedna z najgorszych orek w moim życiu. No ale cóż, tak to wyszło. Chciałem przyoszczędzić na mulczerze i jednak nie można przyoszczędzić widocznie na mulczerze. Szczególnie jak mamy pług z przedpuszkami, a nie mamy listew. Jednak tu powinna być do takich akcji listwa. No bo przedpuszki niestety musiałem, że tak powiem, wypierdzielić z planszy, bo tak delikatnie mówiąc, to się zapychało. Tam zacząłem od tamtej strony właśnie orać, no to tragedia dosłownie, to znaczy tak, zacząłem orać, zrobiłem dwa przejazdy, stwierdziłem, że nie ma sensu. Mówię, stalerzuję to, będzie lepiej, ale się okazało, że to talerzowanie to e, no nic nie dało i po prostu wyciągnęliśmy całe przedpuszki i wtedy powiedzmy, że szło to zaorać, zaorać to jest, że tak powiem, duże słowo, nie? Szło przerzucić tą ziemię i wymieszać to z tą słomą kukurydzianą, zobaczcie, która to tak bardzo ładnie wystaje z ziemi. No ale no to w sumie to z tego, co się bierze z tego naszego całego internetu teraz, te wszystkie mądrości weźmy razem w kupę, no to dobrze, że ta słoma wystaje, bo są warunki tlenowe, to do rozkładu będzie zajebiście, tylko kwestia jak to zasiać moim agregatem. To jest tylko kwestia siewu, reszta jest wszystko ok. Także kukurydza sprzątnięta, no powiem wam, no jakby to zacząć? Szału nie ma. <laughs> To jest tak. Yy. Miałem dwie odmiany.
I teraz tak, ta odmiana, co w ubiegłym roku dała mi dwanaście ton, na mokro oczywiście. Przy podobnej wilgotności jak w ubiegłym roku, to w tym roku ta odmiana dała, nie wiem, bo nie jest to zważone, nie jest to zbadane, dlatego nie chcę nawet mówić nazwy tej odmiany. Ta odmiana w tym roku jak dała trzy tony, może cztery, to huk. Druga odmiana, którą tu miałem zasianą, dała znacznie lepiej, no ale wiadomo, jak było pół na pół, no to średnia wyszła przy wilgotności trzydzieści trzy procent. Średni plon wyszedł pięć przecinek osiemdziesiąt pięć osiemset sześćdziesiąt, niecałe pięć, pięć ton dziewięćset kilo, niecałe. No strzału nie ma, tak jak już mówiłem, no ale co zrobić? Trzeba było zebrać, zebrane. Teraz trzeba jak, to, jak najszybciej tutaj przesiać to pole i wszystko w temacie. Kukurydza wszystko zważona i wysuszona. Czeka na przyczepach na załadunek do silosów, ale e, wolimy teraz po prostu zasiać e, pole, a to tam sobie postoi i tyle. Z orki nic nie nagrałem, no bo nic nie było ciekawego naprawdę do nagrywania. A nie wziąłem też GoPro, a nie chciało mi się telefonem i, i także nic nie nagrałem z tej, z tej pseudo-orki. Jest to jakoś tam zrobione. Miałem inny plan trochę na to pole, mówię, jakby już nie szło naprawdę orać, zrobić bezorkowcem to, ale no kurde, raz, że nie mam doświadczenia takiego za bardzo, dwa, że już pomieszałem te resztki y, talerzówką, y, no też nie wiadomo, czy by się to nie pchało, no i trzeci temat, bym musiał pożyczyć lub nająć siewnik talerzowy. Talerzowy, czy jakiś inny może. Może w tym przypadku po prostu nie trzeba było się szczypać, tylko po prostu nająć strip-till czy cokolwiek i no może trzeba było tak zrobić, ale to też jest trzy i pół hektara, to, to no wiecie jak to jest, nie? Wszystko jest fajnie, ale jak powiesz człowiekowi, że ma się przytarabanić gdzieś tam ileś kilometrów na trzy i pół hektara, no to tak wiecie, średnio najeżdża. No ale dobra jest, no co tam.
To trochę będzie teraz ciężko. E, po przejeździe tym wałem, tym oto z tyłu za mną, e, jakoś te pole zaczyna wyglądać. No zobaczcie, no tu jest to, tu jest przejechane. No gdzie niegdzie tylko ta kukurydza wystaje, no to tak, no nie jest chyba źle, no. Mam nadzieję, że pójdzie to jakoś zasiać i że to raczej wzejdzie. No co do jeszcze przyczyn tego słabego plonowania tej kukurydzy na tym polu, no na pewno jest znowu zły dobór odmian. Jednak w ubiegłym roku był, było na tym samym polu lepiej. E, odmiana na nieco lepsze stanowisko sobie poradziła, no ale w tym roku widocznie e, warunki musiały być dużo gorsze. Ja do samej wiosny, ja na przykład wiosną wszystko robiłem tak jak w ubiegłym roku, wszyściutko, jeżeli chodzi o chemię, i w tym roku miałem e, poparzenia herbicydem, gdzie w zeszłym roku tego nie było. No i już widzicie, już jakieś zmiany inne. E, drugi temat, nie wiem, czy nie zrobiłem błędu jeszcze ja, e, nie, nie będę też zwalał wszystkiego kurde na suszę, bo tak teraz schodzę i myślę, czy, czy nie trzeba było po prostu dać dwieście kilo mocznika i dwieście kilo jakiejś polifoski, czy, czy wieloskładnika jakiegoś pod korzeń, bo tu poszedł samobornik i no, czy to po prostu nie, nie jest e, w złym czasie podanie składników, ponieważ obornik szedł na wiosnę. I tu łapiemy kolejny temat, czy orka wiosenna po prostu nie zawaliła sprawy, nie wysuszyła jeszcze tej ziemi. Jak wiemy, e, z zimy było jeszcze trochę wody, a orząc ziemię ją wysuszyliśmy, no czyli może być ten problem. Orka, orka wiosenna plus obornik, który zaorany był też wiosną, na pewno część wody po prostu związał. Jeden temat. Drugi temat, czy ten obornik uwolnił w tej suszy swoje składniki. Bo mi się tak wydaje, że po prostu kukurydza e, była równa, prawie, tam poza takimi tam pierdołami, równiutka była, wyrośnięta, ale niestety nie miała miejscami kolb, czyli tak wygląda, jakby czegoś zabrakło w pewnym czasie. No, Co zaważyło na tym plonowaniu? Nie mam pojęcia. Tylko zobaczcie teraz jeszcze jeden temat. Z tego co ja słyszę, kukurydzę na okolicy, na takich ziemiach jak ta, no bo wiadomo, na trzeciej klasie <clears throat> możemy tą dyszkę wyciągnąć w tym roku. Ale tu nie jest trzecia klasa, tu jest e, czwartej B, tam kawałeczek, tu jest chyba piąta, tam jest kawałek szóstej i tam jest kawałek e, czwartej. No, no takie wiecie, mozaika, e, mozaika plus <clears throat> Mo-, mozaika plus, e, no nie jest ta ziemia za mocna, że tak powiem, bonitacyjnie. Na takich ziemiach idzie wyciągnąć plony, ale musi padać. <clears throat> Jeżeli mamy do czynienia z suszą, no to co zrobimy? No ale tak jak mówię, czy po prostu nie trzeba było dać mocznika lub nawet saletry, jakieś tam sto kilo, sto kilogramów, po co? No taki, na taki doping, na ten pierwszy czas. No bo wiadomo, że kolba i, i zalążki te wszystkie to, to się zaczynają jak roślina jest mała, nie jak już wyrośnięta i potem myśli, aha, mam wszystkiego dosyć, puszczę sobie kolbę. To tak mi wygląda, że to nie tylko kurde jednak susza, tylko mój błąd też jakiś tam. No ale co zrobić, człowiek się uczy na błędach. Aha, bo zapętliłem znowu, poszły myśl, myśli poszły na yy, wiadomo gdzie, a yy, chciałem jeszcze tylko nawiązać. Bo jeżeli kukurydzę w okolicy, tutaj słyszę na takich słabszych ziemiach, dają <clears throat> sześć siedem ton, no to jakbym dał trzysta kilogramów polifoski, już mówię tylko po trzy tysiące złotych, no to jest tysiąc złotych, czyli to jest tona. I dałbym saletry, powiedzmy tylko po tysiąc złotych, no ja, ja tylko abstrahuję, tak tylko, strzelam, pi razy drzwi. No to jest drugi tysiąc. To musiałbym tutaj na tym polu wyciągnąć prawie osiem ton, a, a przychód by miał ten sam, bo nie chcę używać słowa zysk. Przychód by miał ten sam. Bo ta różnica teraz się bardzo, bardzo mocno zaciera. Dlatego, no tak to wygląda, dlatego no, <laughs> nie ma co narzekać. No, no myślę, że nie ma co narzekać, a jeżeli zastosowałem nawożenie super, tak to zrobiłem kiedyś, to nikt mi też nie da gwarancji, że tu będzie te osiem ton. No, no kto da ci gwarancję? Sam sobie nie dasz gwarancji, że będzie osiem ton. No. No ale nawiązując do tego, no to tak tutaj pod tą kukurydzę poszło tylko obornik, orka, potem poszła uprawa, siew, O, zabieg na chwasty i raz dożywka. I to wszystko, co tutaj poszło, czyli kosztów to jakiś mega nie narobiłem. Zostało bardzo dużo tej oto wspaniałej słomy, która będzie żarciem dla następnych roślin, roślin następczych. Tutaj będzie pszenica zasiana. I teraz, czy zasiana, to nie będzie duże słowo znowu. Będzie próba siewu pszenicy. O, jak była próba orki, wyszła pseudo-orka. Wałowanie jak na razie wam powiem, że dobrze idzie. Nic się nie dzieje, nawet kamieni nie ma. No a jednak ten kambel, kambel podwójny przy tej masie bardzo ładnie dogniata te resztki i zostawia jednak, myślę, że zostawi te pięć centymetrów luźnej ziemi. Yy, pozbawia, no gdzie kupa jest taka kubka, no to wiadomo nie, ale większość myślę, że jest uduszone na głęboko i wszystko. Yy, jadę sześćdziesiąt pięć dziesięć yy, z racji na to, że yy, sześćdziesiąt pięć dziesięć z tym wałem i mniej pali niż sześćdziesiąt dziewięć dziesięć. A jak to możliwe? Co on godo? <clears throat> Tak to możliwe, że tym wałem nie idzie jechać szybciej jak dziesięć na godzinę. Nie i koniec. Eee, jeszcze na mocniejszych ziemiach, jakichś glinkach, to tak. Ale my takich glinek to mamy trzy górki na całym gospodarstwie. Trzy takie góreczki mamy. A większość ziemi mamy lżej, no nazwijmy rzeczy po imieniu, lżejszej. I ten wał jakby nie mógł przy wyższych prędkościach przerobić tego wszystkiego i pcha po prostu się ziemia przed wałem. Dlatego do dziesięciu na godzinę to idzie elegancko. I teraz tak, sześćdziesiąt pięć dziesięć na D dwa, tu mamy osiem siedem, tam trochę więcej gazu. O, jadę dziewięć na godzinę, jest wszystko dobrze. I on teraz pali około od, ja wiem, pięć, pięć sześć litrów na, na hektar. A sześć dziewięć, dziesięć w tym samym, z tą samą prędkością, z tym wszystkim tym samym mi pali siedem osiem. No to wolę jechać tym. Tym bardziej, że komfortowo to jest wszystko to samo.
Także, także. Yy, także po, po kolei tu jeszcze poszło wapno. <clears throat> trzy tony wapna, yy, kujawitu. No bo to dawno nie było wapnowane. A może nie tak dawno, z trzy lata temu. Nie, dalej, cztery. Kuźwa. cztery, nie, bo już był rozsiewacz. Pierwszy rok był rozsiewacz chyba, to trzy? Trzy lata. No. I dzisiaj wałowanie, jutro jutro myślę rozsiać polifoskę, piątkę piłem. No, cena cztery czterysta pięćdziesiąt, także no jest suma, nie? Cztery kafle za tonę nawozu i wszystko. Jeszcze do siewu. Tu mam e, pszenżyto po rzepaku, siane bezorkowo. No, chciałoby być odchwaszczone, ale na razie nie mam czasu. No wygląda moim zdaniem to kapitalnie. Grzyby rosną, o! Wartość dodana. A tak serio nie ma co się przyczepić. Nawet tato był bardzo sceptycznie do tego podchodził. No nie widziało mu się to do samego siewu. Ale teraz stwierdzi, że to chyba nie jest takie głupie. <laughs> No, ja też sceptycznie do tego podchodziłem. Ale... Ale jak tak będzie jak jest, jeżeli litr oleju napędowego kosztuje osiem złotych, to naprawdę wierzcie mi, że orka u mnie pójdzie i tylko i wyłącznie pod rzepak. Jeżeli tak będzie, ale chyba że jakieś tam, o, zobaczcie, jakieś tam, e, jak to się mówi, anomalia jakieś, o, no to wiadomo, że e, no nieraz, no wiecie, nieraz te uproszczenia, ja tak obserwując co po niektórych, nieraz te uproszczenia e, to są nie uproszczenia, utrudnienia. Dlatego moim zdaniem trzeba zrobić tak, żeby nam pasowało jak najbardziej. Dobra, na dzisiaj tyle gadania, widzimy się w kolejnym dniu. No to już prawie mam zasiane. No pole, jak na taką uprawę granatami, wygląda całkiem sympatycznie, można powiedzieć, że no prawie, że fajnie. Trochę dziur jest, no ale co zrobimy, nic nie zrobimy na to. No i trochę tej słomy wystaje, no ale to podobno jest dobrze.
Co tu siałem? Tu zasiana jest pszenica ozima odmiany Azkaban. Kupiona z Agrohestu, a to chyba jest hodowla Southern Union. No tu muszę powiedzieć, że bardzo ładny, piękny materiał siewny. Widać, że, że dobrze przygotowany, no kurczę, ładnie zaprawiony, ani półówek nie ma, ani nie ma jakichś tam śmieci, no różnie to bywa. No masa tysiąca chyba pięćdziesiąt dwa gramy i zdolność kiełkowania dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt cztery procent, no czyli no całkiem, całkiem. Także pole mam obsiane, zostało mi tylko zrobić jeden poprzeczniak, ale niestety pięćdziesiąt kilo za mało zamówiłem tej pszenicy. Ale dosieję tu pszenżytem. W sumie był plan taki, żeby to zasiać właśnie pszenżytem całe, ale niestety, no ale tak po rozmowach z różnymi rolnikami i co mają trochę doświadczenia więcej z uprawami, z późnymi siewami, no, no dużo ludzi mówiło, że właśnie, że nie pszenżyto, że lepiej iść w pszenicę. No ta pszenica tutaj Azkaban jest niby na lekko lżejsze gleby, przez co no, no mówię, ryzyk fizyk, no co, no trochę cienko tyle to, że mi został cały wór pszenżyta do siewu, no ale postoi rok, nic mu się nie stanie. Także we, wleciała tu pszenica, a na tym poprzeczniaku tutaj od drogi będę miał po prostu kontrolkę pszenżyta, czy lepiej by to pszenżyto wyszło, czy lepiej pszenica. Norma wysiewu, powiem wam, trzysta, trzysta pięćdziesiąt, może nie całe trzysta pięćdziesiąt, powiem tak, między trzysta czterdzieści a trzysta pięćdziesiąt roślin na metr. To jest wysiew około sto dziewięćdziesiąt do sto dziewięćdziesiąt pięć kilo, tak jak pewnie jakoś tam wyszło mniej więcej. Yy, tutaj na tym polu trochę, yy, trochę wychodzi yy, inaczej, bo jest tu trzy i pół hektara tylko, a licznik pokazał już trzy sześćdziesiąt coś tam, ale jeszcze jedno poprzeczniak. Z racji na to, że jest yy, tu z tej strony yy, clean, pole jest ogólnie yy, dosyć krótkie, także to wszystko wiadomo nadbija. No dobra, yy, dzięki wielkie za obejrzenie, dzięki wielkie za miłe komentarze, nie za wszystkie komentarze oczywiście, bo innych u mnie nie ma. I oczywiście dzięki wielkie za wszystkie subskrypcje. Yy, bardzo sympatycznie, że doceniacie takiego małego twórcę jak ja. Bardzo się cieszę. Dlatego nie ma co, biorę się za nasypanie trochę pszenżyta i kończymy siewy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Na razie, cześć, pozdrawiam.